Cześć wszystkim, z tej strony Szanella. Witam was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. W dzisiejszym filmiku przez 24 godziny będę jadła tylko jedzenie w kształcie trójkąta. Będzie to dosyć trudne, tak mi się wydaje, więc jeśli chcecie zobaczyć, jak mi poszło, to zapraszam was do filmiku dalej. Ja niedawno wstałam, tak jak zwykle, zaczęłam od umycia włosów, no i teraz tylko przebiorę się ze swojej piżamki i kochani, pójdziemy robić trójkątne śniadanko. Mam coś fajnego przygotowałam na dzisiejszy filmik, także mam nadzieję, że wesprzecie mnie tutaj kciukiem w górze. Chodźcie, idziemy. Wczoraj byłam na zakupach, żeby kupić parę rzeczy do tego filmiku i zobaczcie, co udało mi się znaleźć. Bułeczka ready i teraz muszę ją czymś tutaj przyozdobić. No. No i voila, zobaczcie, zrobiłam w trójkąt serek oraz szyneczkę. I teraz pewnie się zastanawiacie, co ja przez 24 godziny będę piła. Czy znalazłam jakieś picie w butelce trójkątnej? Nie, kochani, moja mama zauważyła coś fajnego. Już wam pokazuję. Tam, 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 herbatka, ale mamy tutaj piramidki, więc w sumie trójkąciki. Także stawiam wodę i czekamy na herbatkę. Herbatkę wybrałam brzoskwinia i mango. Masna będzie. Trójkątnej szklanki niestety nie mam, ale piramidka ląduje już tutaj. Ja już jestem dosyć głodna, także spróbuję sobie kanapeczki. Bardzo dobry. Fajne jest to pieczywko. Byłam wczoraj w Kauflandzie, więc wszystkie rzeczy, które dzisiaj zobaczycie, są z tego sklepu. Pycha. Woda już krzyczy, więc jest gotowe. Ale ładnie pachnie. O kurcze, samo mango. A jeśli o mango mowa, to tutaj babcia, zobaczcie, zrobiła, pokroiła mango, a ja go nie mogę zjeść. No ale przynajmniej mam herbatkę. Herbatka jeszcze nie wystygła, a ja już zdążyłam zjeść. Taka głodna byłam. Także sprawdźmy teraz, jak smakuje herbatka, bo pachnie przepięknie.
Nawet bez cukru jest smaczna, naprawdę. Ale myślę, że jakiś miodek by się tu przydał. Zdecydowanie. Dobra, jesteśmy po śniadanku, więc lecimy dalej.
Po śniadanku zrobię sobie maseczkę przed nałożeniem makijażu, ponieważ dostałam takie nowe produkty od Yumiso i muszę nagrać dla nich filmik na TikToka.
Ja już filmiki dwa nagrałam, zdążyłam się pomalować. Jestem po mojej morning routine. Także jeśli jesteście ciekawi tego filmiku, tych filmików, to zapraszam Was na mojego TikToka. A teraz, kochani, postanowiłam, że coś przekąsimy już. Po śniadanku to warto coś przekąsić. Co może być trójkątne? Jak myślicie? Trójkątne na przykład mogą być Cheetosy! Tak naprawdę szukałam, bardzo długo szukałam. W sensie w tym Kauflandzie po prostu nie było ani Doritosów, ani nachosów, bo przecież one są jak najbardziej trójkątne. Ale na szczęście znalazłam te Cheetosy o smaku pizzy, więc jak najbardziej myślę, że powinny zaliczyć się do tego zadania. No i mamy tutaj nasze... Szukam jakiegoś fajnego trójkąta. Dobra, może być ten. Mamy nasze Cheetosiki o kształcie trójkąta, powiedzmy. <laughs> O, ten może. I jeszcze jedną piramidkową herbatkę. Ale wam teraz zrobię smaka. No, mega dawno nie jadłam tych chrupków. Także fajne są te challenge, bo naprawdę powracam do albo starych przysmaków, albo próbuję po prostu jakieś nowe rzeczy. Także jak najbardziej na plus. Pamiętajcie o kciuku w górze i subskrypcji na kanale, jeśli tego jeszcze nie robicie, bo będzie więcej takich filmików jedzeniowych. A teraz biorę swoją herbatkę i lecę montować filmiki, które nagrałam.
Ja już sobie filmik montuję, w sumie już skończyłam, oglądam jak wyszło i będę miała już jeden zrobiony. W ogóle zobaczcie, kupiłam takie magiczne jajo i mam zamiar nagrać na TikToka, jak one, co tam w ogóle z niego się wykluje. Jestem mega ciekawa, więc jeśli wy również jesteście ciekawi, to zapraszam was na jego Instagrama i TikToka. Tam będzie relacja z tego magicznego jaja. Ale fajna zabawa.
W ogóle mam dla Was pewną informację, ponieważ jeszcze się z Wami tutaj na YouTubie z tą informacją nie dzieliłam, a mianowicie mój chłopak wydał swój najnowszy singiel Neony. Taka fajna, klubowa piosenka. Myślę, że Wam się spodoba i teraz chciałabym, żebyście troszeczkę sobie przesłuchali, a jak bardziej Wam się spodoba, to macie link w opisie do tej piosenki, także Was serdecznie zapraszam.
Robię to, co niemądre, z tobą rzeczy niemądre, ej, robię rzeczy niedobre, ale się czuję swobodnie. Robię to, co niemodne, palę pierwszą pochodnię, ej, oni to tylko przechodnie. Młoda Tylko przechodnie.
No i tak też razem myślimy, żeby w końcu coś tutaj dla Was wspólnie nagrać z moim chłopakiem, więc jeśli chcielibyście takie filmiki właśnie z Michałem, no to dajcie znać w komentarzu, na pewno się ucieszy i też go to zachęci. Także kciuki w górze, komentarz i myślę, że będziemy razem nagrywać. Też sama się nie mogę doczekać. <laughs> Oczywiście również, tak jak mówię, dajcie znać w komentarzu pod jego piosenką, co o niej sądzicie. Na pewno się też ucieszy, a fajnie uszczęśliwiać inne osoby, a szczególnie te, na których nam zależy. Także będę bardzo Wam, ale to bardzo wdzięczna. Okej, kochani, czas zrobić coś na obiadek po pracy i po wszystkim. Także ciekawe, czy zgadniecie, co przygotowałam. W sumie banalna rzecz, ale w sumie pasuje jak najbardziej do tego challenge'u, tego wyzwania, a o to w tym właśnie chodzi. Chodźcie. Piecyk już nastawiony, bo oczywiście na obiad zrobimy pizzę i pokroimy na takie trójkąty i będzie można zjeść. Wybrałam taką z kurczakiem i szpinakiem. Mniam. No i voilà, gotowa pizza z kurczakiem i szpinakiem. Ładnie wygląda. No i słuchajcie, mam swoje dwa trójkąciki i tyle mi wystarczy. Także próbujemy tą pizzkę. Bardzo dobra, no. Te pesto mi smakuje. Okej, ja już po obiadku. Jestem taka najedzona. <laughs> Tragedia. No, ale fajny dzionek. Bardzo mi się podoba. A tutaj zobaczcie, mam moje rysunki, które są namalowane jedzeniem i nic się z nimi nie stało, tak jak myśleliście, tak jak pisaliście, że będą się zepsuje albo coś. Nic, nawet nie zgniło, także jak najbardziej tutaj sobie cztery wiszą. Ten jest najnowszy. Mamy Leonardo DiCaprio sosem 1000 wysp. Bieber, Gomez i Obama. A tutaj ja z moim. Dobra, czas troszeczkę pograć w moją ogromną rodzinkę. Jeśli chcecie wiedzieć, jak zrobić, żeby było o wiele więcej simów w rodzinie niż 8, to również odsyłam Was do filmiku tutaj. Kiedyś o tym nagrywałam, także jeśli jesteście zainteresowani, to Was zapraszam. Tylko musicie wiedzieć i pamiętać, że tyle osób w rodzinie to naprawdę jest wielkie wyzwanie. Ja już tutaj miałam więcej, ponad 20 osób, a z tymi już nie daję rady. A jak było 20, to już w ogóle masakra. Bez kodów ciężko się obejść. Ale gra jest naprawdę ciekawa i no, nie jest taka prosta po prostu. Zobaczcie, utopiłam jajko i rezultat będzie na TikToku. Jestem mega ciekawa, co z niego się wykluje. Jest takie piękne, kolorowe, tęczowe, więc może jakieś zwierzątko.
Okej, muszę teraz troszeczkę posprzątać, zrobić pranie i będę szła się myć.
Okej, ja już jestem okąpana, już w piżamkę również ubrana. No i teraz słuchajcie, jeszcze jedna rzecz ze słodyczy, którą udało mi się znaleźć. W trójkąty to są śmieś żelki kwaśne i tutaj niektóre tylko żelki są w kształcie trójkąta. Ogólnie szukałam bardzo długo żelków arbuzowych, bo one są właśnie w kształcie trójkąta. Innych właśnie nie umiałam znaleźć, także tylko zostało to. Jeszcze widziałam czekoladę, ale za czekoladą za bardzo nie przepadam, także stwierdziłam, że jej nie wezmę. Wybierzemy teraz parę tutaj stąd trójkątów i zjem te kwaśne coś. O. Oki, żeleczki wysute. I teraz mamy taki trójkącik, jeden trójkącik, drugi. Może jakiś pomarańczowy jest? Nie ma. Najbardziej lubię pomarańczowe żelki. No dobra. No to te dwa. Nie wiem jak wy, ale ja uwielbiam, po prostu kocham żelki. Ale kwaśne. No ale i tak są dobre. <laughs> Okej, także słodycze w kształcie trójkąta zaliczone. Jak słyszeliście wcześniej, mogło być o wiele, o wiele więcej, ale jeszcze czeka mnie kolacja, bo zaraz mam zamiar oglądać serial Dom z papieru. Już jestem na trzecim sezonie, więc nadrabiam, w sumie kończę trzeci sezon. Myślę, że dzisiaj już właśnie skończę i później będę brała się za studia, jak to zawsze. Także idziemy teraz szybko zrobić kolacyjkę i do łóżeczka na serialik.
A na kolację nie będzie nic innego jak, kochani, tosty z serkiem. Jeszcze troszkę. Kolacyjka ready. Ale zanim jeszcze wejdę do łóżka i oddam się tutaj serialowi, to muszę sobie zrobić taką kurację.
Gdzieś ostatnio widziałam na chyba TikToku, że połączenie paru kropli cynamonu z balsamem
Działa dobrze na jakiś tam celulit i lepiej ujędrnia nasze ciało, także zaraz sobie będę tym smarować. A jeszcze wzięłam taki grejpfrutowy, naturalny olejek eteryczny i on jest niby jakiś dobry właśnie też na rozstępy, żeby się te rozstępy nie robiły. Także teraz sobie zrobię z tym cynamonem i balsamem. Dobra, ja już jestem pobalsamowana. Powiem Wam, że tak mi teraz w pokoju pachnie tym cynamonem niesamowicie i fajnie rozgrzewa, także na pewno to dobrze działa na skórę i będę tak stosować to przez miesiąc, ponieważ po miesiącu do miesiąca są jakieś fajne efekty i na pewno się z Wami podzielę nimi. Póki co już włączyłam laptopik, zaczynam właśnie oglądać, który sezon? Trzeci sezon, 8. odcinek. Mam tutaj swoje trójkąciki, także mogę oglądać. Jeszcze zanim, to oczywiście musi być próba testu tościka trójkątnego. Uwielbiam same tosty z serem, naprawdę. Dajcie znać, czy jesteście bardziej tosty team ser, czy team ser i szynka. <laughs> Okej, kochani, to już jest ten czas, kiedy jest późno. Jestem po serialach, nic mi się nie chce, jeszcze czeka mnie uczelnia, zadania na uczelnię. Co prawda mam je dopiero na poniedziałek, ale wolałabym już mieć wcześniej. Jest zrobione, żeby weekend mieć spokojny i wolny. Także dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego filmiku. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Pamiętajcie, żeby zostawiać kciuki w górze, subskrypcję, żebyście byli na bieżąco, bo teraz tych filmików, gdzie przez 24 godziny będę jadła różne rzeczy, będzie coraz więcej, no i fajnie jakbyście je oglądali i właśnie byli tacy aktywni jak jesteście. Bardzo Wam za to dziękuję. Wpadajcie również na mojego Instagrama, szanella OFC. Zawsze Wam oddaję lajki, wchodzę na Wasze profile, także zapraszam. No i oczywiście jeszcze na TikToka. A, i w komentarzu możecie dać znać, czy chcecie, żeby znowu jakiś kształt jeść przez 24 godziny, czy może coś, jakiś kolor, literkę, a może macie jeszcze jakiś inny pomysł. Także dajcie znać w komentarzu, ja wszystko czytam. No a my widzimy się w kolejnym filmiku. Do zobaczenia! Pa, pa! Mua!